Już po raz siódmy przedsiębiorcy z naszego regionu mogli obchodzić swoje święto. W tym roku Gala Przedsiębiorczości miała swój wyjątkowy charakter, a to ze względu na przyznane przez prezydenta Bronisława Komorowskiego odznaczenia państwowe.
Myślę, że to jest właśnie podsumowaniem. Myślę, że w ciągu ostatniego, ostatniego okresu firma się naprawdę rozwinęła i myślę, że się będzie dalej rozwijać. No, poczyniliśmy naprawdę spore, spore kroki w rozwoju, z czego się cieszę. Myślę, że cieszą się też ludzie, którzy ze mną pracują, a to jest też ich zasługa.
Prezes firmy Joniec otrzymał również złotą statuetkę lidera biznesu. W tej kategorii zostało wyróżnione Centrum Odnowy Biologicznej Wyspa Mszanka z Mszany Dolnej. Złote statuetki lidera biznesu otrzymały firmy Impuls i Bogdan Drzyzga z Tymbarku.
Te firmy rzeczywiście się rozwijają. Przykładem tego są te diamenty, prawda? To są pierwszy, drugi, trzeci diament. To są złote statuetki, które świadczą o tym, że przez okres czterech lat od pierwszej, od pierwszej, od pierwszej nagrody ta firma notuje systematyczny wzrost.
Wzrost, który świadczy nie tylko o rozwoju firmy i satysfakcji jej właściciela, bo prężnie działająca firma to więcej pieniędzy do budżetu państwa i możliwość inwestowania w infrastrukturę drogową i kolejową.
Mamy przyjętą strategię, która wyznacza konkretne kierunki naszego działania, w tym również jest przewidziana właśnie linia kolejowa Kraków, Podłęże, Piekiełko, Nowy Sącz, dalej w kierunku na Preszów, czy linia dwupasmówka siedemdziesiąt pięć od autostrady A cztery w kierunku Sącza i na południe, co w sposób ewidentny przybliży tutaj powiat limanowski do dobrego układu komunikacyjnego.
Na te inwestycje jednak przedsiębiorcy muszą poczekać. Łatwiej i szybciej zapewne będzie można się doczekać i stworzyć przepisy prawa, które teraz niewątpliwie zakłócają i stoją na drodze sprawnego funkcjonowania wielu firm.
Różnego rodzaju niespójne przepisy nakładają całą masę dodatkowych obowiązków na pracodawcę.
Co też przekłada się na wzrost kosztów zarówno tych dużych i średnich, jak i małych firm. W tych właśnie kategoriach kapituła konkursu przyznawała statuetki podczas siódmej gali. Mikroprzedsiębiorcą roku została firma budowlana Marek ze Słopnic. Wśród małych przedsiębiorstw lidera biznesu otrzymała drukarnia Malinowa. W tej kategorii byli również debiutanci.
Za pomocą dostępnych narzędzi, czyli w naszym przypadku oprogramowania, pomagamy ambitnym przedsiębiorcom, między innymi z Limanowszczyzny, z Limanowszczyzny przede wszystkim, rozwijać własne firmy.
Jaki jest cel rozwoju firmy? Co planujecie? Zawojować ten rynek małopolski? Coś więcej?
Znaczy głównie koncentrujemy się nad Małopolską i nad propagowaniem nowoczesnych technologii, nowoczesnych narzędzi do wspierających zarządzania firmą. Stąd też rozwijamy autorskie rozwiązania.
My postanowi- postawiliśmy na wsparcie przedsiębiorców. Uważamy, że w tym terenie, gdzie tak naprawdę są małe szanse na to, że przyjdą duzi inwestorzy, którzy będą chcieli tu budować fabryki, duże zakłady przemysłowe, trzeba stawiać na rozwój małej i średniej przedsiębiorczości i tym samym wspieramy bezrobotnych chociażby w tworzeniu własnych firm.
E, takich bezrobotnych w ciągu ostatnich ośmiu lat e, dwa tysiące osiemset osób skorzystało z dotacji na rozpoczęcie własnego biznesu.
Tytuł lidera biznesu powiatu limanowskiego otrzymała firma Bomstal ze Szczyrzyca. W kategorii duże przedsiębiorstwa lidera odebrał Adam Dudek, prezes Banku Spółdzielczego w Limanowej.
Jedna czwarta kapitałów własnych może być skoncentrowana wobec jednego przedsiębiorcy. Więc jeżeli mamy więcej, to możemy takiego dużego przedsiębiorcę również obsłużyć. I to właśnie ta giełda pozwoliła nam osiągnąć ten poziom, że możemy dużym podmiotom również pomagać.
Podczas gali wręczono również diamentowe statuetki lidera biznesu. Otrzymały je trzy firmy: Partner, Gracja z Mszany Dolnej oraz firma Wolimex, której prezesem jest Eugeniusz Wojak. W tym roku kapituła konkursowa gali przyznała statuetkę Człowieka Serca. Otrzymał ją Jan Wojtas z Siekierczyna oraz Barbara i Adam Czepielowie z Janowic.
Wielu przedsiębiorców, a szczególnie niektórzy, bardzo wspomagają ludzi potrzebujących. Dużo się dzieje dla osób niepełnosprawnych, dla osób o niskich dochodach, dla osób, którzy nie mogą sobie poradzić w normalnym funkcjonowaniu. Stąd wyróżniliśmy te osoby, które szczególnie pomagają i w kulturze, i w sporcie, jak również wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują.
Klimat gali swym ciepłym głosem dopełniły występy Sylwii Hołyńskiej i Klaudii Kuczaj i równie ciepły, jak i optymistyczny Marty Florek. Józef Budacz, T V dwadzieścia osiem.